Cześć, mam na imię Remik, studiuję kognitywistykę na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu i wraz z kolegami Krzysztofem i Kamilem będziemy tutaj na Dniach Mózgu organizować stoisko na temat medytacji i mindfulness. I teraz słowem wstępu powiem, czym są te dwie rzeczy. Także medytacja to po prostu pewien zbiór ćwiczeń umysłowych, praktyk trochę duchowych, które wywodzą się głównie z Dalekiego Wschodu, z tych tradycji buddyjskich, także hinduistycznych. I one mają za zadanie zmienianie stanu umysłu, tak samo stanu ducha, jeśli ktoś woli w ten sposób to rozumieć. I obecnie na Zachodzie, w tej kulturze tutaj naszej, to funkcjonuje już jako coś obranego z tej otoczki religijnej i skupiamy się bardziej na samym umyśle, na tym, jak można poprawiać swoje samopoczucie dzięki medytacji i też nawet zdrowie w ogóle. Tak. Mindfulness z kolei to trochę szersze pojęcie, które dotyczy stylu życia w ogóle, takiego uważnego, świadomego, powolnego, który przeciwstawia się takiemu obecnemu pędowi, który dotyka bardzo wielu ludzi. Tak, i mindfulness to on zawiera w sobie również medytację, ale medytacja to, jak już mówiłem, bardziej wąskie określenie. Teraz przejdę do omówienia czterech typów medytacji, jakie się wyróżnia. Pierwsza z nich to Focused Attention, czyli medytacja skupionej uwagi. W tym nurcie skupiamy się na jakimś konkretnym, pojedynczym obiekcie albo zjawisku. To bardzo często jest oddech i to pozwala na wyłączenie takich automatycznie pojawiających się myśli, które każdy z nas ma. To są takie myśli na przykład dotyczące obowiązków, często to są też stresowe myśli, Tak, i ten typ medytacji pozwala je wyłączyć i zwiększyć jakby swoją uwagę. Drugi typ medytacji to open monitoring, czyli taki styl medytacji, w którym bez jakiegoś oceniania, bez analizowania zbytniego monitorujemy swoje myśli, które pojawiają się samoistnie, tak? Siadamy sobie po prostu i patrzymy, co nasz mózg wytwarza sam z siebie. Trzeci typ medytacji, czyli open heart, medytacja otwartego serca, tak tłumacząc na polski, bardziej stara się tutaj wywołać pozytywne uczucia i nastawienie do świata u osoby medytującej. Często tutaj mamy do czynienia z wysyłaniem czegoś w rodzaju energii, takiej pozytywnej. Tak, i tak to można określić. Ostatni z typów medytacji to quiet mind, czyli wyciszenie umysłu. Tutaj to jest trochę podobne do medytacji skupionej uwagi, z tym, że nie tak bardzo staramy się skupiać na czymś, ile wyciszyć swój umysł, jakby ograniczyć maksymalnie ilość myśli, które pojawiają się w umyśle.
Więc tak, tak jak powiedział Remik, medytacja i mindfulness może w pozytywny sposób wpłynąć na nasze samopoczucie. Chciałbym opisać główne aspekty, główne benefity z praktykowania medytacji oraz mindfulness. Badania naukowe pokazały, że u osób medytujących zwiększa się ilość istoty szarej w naszym mózgu, która odpowiada za przetwarzanie informacji, za regulację emocji oraz podejmowanie decyzji. Medytacja może pozytywnie wpływać na regulację naszej sieci domyślnej. Czym jest sieć domyślna? Sieć domyślna jest obszarem w naszym mózgu, który przyczynia się do tego, że błądzimy, bardzo często błądzimy myślami. Jesteśmy gdzieś poza rzeczywistością, poza teraźniejszością.
Praktyka medytacji i bycia w momencie teraźniejszym pozwala na obniżenie aktywności w sieci domyślnej, co sprawia, że jesteśmy bardziej decyzyjni, podejmujemy lepsze decyzje, podejmujemy te decyzje szybciej i mniej błądzimy myślami. Praktyki medytacyjne są też bardzo dobrą alternatywą dla leków antydepresyjnych przy schorzeniach lękowych, przy depresji, ponieważ są w stanie efektywnie regulować poziom naszych neuroprzekaźników. Badania mówią o pozytywnym wpływie na serotoninę, która odpowiada za pozytywny nastrój, na dopaminę, która pozwala podejmować nam szybciej decyzje i być sprawczym oraz działać w określony, sprawny sposób. A również medytacja pozwala regulować poziomy melatoniny, która reguluje nasz sen i pozwala nam spać lepiej. Mindfulness jest czymś w rodzaju stylu życia. Możemy praktykować mindful practice tak naprawdę wykonując codzienne czynności. Możemy być mindful podczas spacerów, podczas rozmów, podczas wykonywania codziennych, trywialnych czynności, takich jak właśnie rozmowa, jedzenie. Chodzi o skupienie swojej uwagi na aktualnej czynności bez uciekania gdzieś myślami, bez tego mind wandering. Natomiast medytacja jest czymś w rodzaju określonych ćwiczeń, które wykorzystują mindfulness. Medytacja jest ćwiczeniem mindfulness, w którym skupiamy naszą uwagę na teraźniejszym doświadczeniu. Medytacja jest ćwiczeniem mindfulness. Mindfulness to styl życia. Można powiedzieć, że jest to styl życia i styl praktykowania świadomego działania.
Witajcie, mam na imię Kamil, tak jak moi poprzednicy studiuję na UMK, jestem na drugim roku kognitywistyki i chciałbym Wam przedstawić praktyczne porady, jak zacząć medytować. Z medytacją jest, można przyrównać to na przykład do zachodów słońca. Możemy o tym godzinami czytać, ale tak naprawdę spojrzenie na ten zachód lepiej nam obrazuje, jak to wszystko wygląda. Więc postaram się Wam przedstawić przykładowy sposób medytacji. O co w niej chodzi. Mianowicie skupiamy się, tak jak mówili już moi poprzednicy, na momencie teraźniejszym. Nie wchodzimy w nasze myśli, tylko skupiamy się na tym, jak to jest żyć, jak to jest czuć nasze ciało, czuć energię przepływającą przez nas. W medytacji chodzi o to, żeby właśnie kierować swoją uwagą też w odpowiedni sposób i nie strofować się w stylu takim: o, skup się, skup się teraz na tym, skup się na tamtym. Lepszą praktyką jest ponawianie swojej uwagi. To znaczy, na przykład, jeżeli chciałbym się skupić na tym, zwrócić uwagę na mój palec, nie robiłbym rzeczy w stylu: o, skup się, skup się na tym palcu, to jest najważniejsza rzecz teraz, Jezu, na tym palcu. Tylko bardziej chciałbym go opisać, jaki jest, czy jest krótki, długi, gruby, jaki ma kolor. Bardziej w tą stronę moim zdaniem powinno się iść, jeśli chodzi o kierowanie uwagą, jest to rzecz bardziej naturalna. Jeżeli chodzi o pozycję ciała, to jest ona moim zdaniem bardzo indywidualną kwestią. Każdy powinien dostosować pozycję do siebie, do własnych potrzeb. Można to robić w pozycji stojącej. Można też usiąść po turecku bądź w pozycji lotosu. I z taką jednych z pozycji takich najbardziej przyjemnych i jest oczywiście leżenie. Jeśli chodzi o to, jak właśnie, jakie pomoce można znaleźć wokół nas na temat tego, jak zacząć, to bardzo polecam aplikację i to nie jest żaden product placement, po prostu sam, kiedy zaczynałem, to korzystałem z niej i mogę ją z całego serca polecić. Mianowicie aplikacja nazywa się Let's Meditate, jest w 100% W każdym razie dla Androida w 100% darmowa. Jeśli chodzi o iOS, to kosztuje $1, ale wydaje mi się, że to jest niska cena jak za wartość, jaką dostajemy, ponieważ na tej aplikacji są ponad 33 różnego rodzaju guided meditation, między innymi o tych czterech, odnośnie tych czterech typów, o których mówił Remik. Są tam też również różnego rodzaju, nazwałbym to historie na dobranoc, pozwalające zasnąć, ale jest to po prostu, jest tam masa, masa dobrego kontentu, który warto sprawdzić. I do tego Was zachęcamy, żebyście sami próbowali zacząć swoją przygodę z medytacją i mam nadzieję, że również pomoże Wam to w życiu, tak jak pomogło i mi.